Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje możliwość handlu bez KYC. I witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Standardowo przypomnę, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, nie porady inwestycyjne. Market cap wynosi nam tu 1 bilion 328 miliardów dolarów i jest praktycznie na 0,3% na plusie w ostatnich 24 godzinach. Cały Bitcoin 35 tysięcy niecałe i także jest 0,23% na plusie w ostatnich 24 godzinach. W 7 dniach widzimy 2% na plusie. Ether 1810 dolarów i tutaj akurat traci niecałe 2%. Najlepiej poradziło sobie Cardano 7,5% na plusie, Mana 6,65% i MNT podobnie 6,35% na plusie. Najgorzej Roll Bitcoin 13% na minusie, Confluxy 8% na minusie i Aptos 7,3% na minusie. Jednak mamy tutaj odreagowanie po tych wystrzałach. Bitcoin doszedł do nawet chyba tam do 36, za chwileczkę sobie zerkniemy. Zobaczmy w międzyczasie, co najlepiej się klika. Celestia, tutaj mamy najwięcej wyszukiwań w ostatnich 7 dniach. X-Banking i Orbofi AI, cokolwiek to znaczy, skrót OBI. A wizyt najwięcej Celestia, ChainGPT i X-Banking, więc widzimy tutaj trend AI może się pojawiać, coraz bardziej nabierać, bo troszeczkę przycichł ten trend. Oczywiście nie mówimy o samej medialnej jakby otoczce, tylko o pompowaniu coinów powiązanych z trendem AI, a teraz tak jakby powolutku tam wracał kapitał. Na Bitcoinie jak sobie spojrzymy, tutaj wyszliśmy sobie, no praktycznie 36 tysięcy równiutko dotknęliśmy, no i mamy odreagowanie. No niestety taka flaga powoli wschodząca do góry nie jest bycza, ona zazwyczaj kończy się wyjściem dołem, więc możliwe tu będzie jakiś retest albo no bardziej by wypadało retestować 32 tysiące. Jednak pamiętajmy, jak będą bycze wiadomości, to możemy się odbijać chociażby od tej tu drugiej linii trendu, takie jakieś i iść w drugim kierunku. Dodatkowo <clears throat> mamy bardzo ciekawe wydarzenia w tym roku. Fed także nie podniósł stóp procentowych, co może nam pokazywać, że będzie tutaj ta polityka zatrzymana. Jak dane będą dobre, to w pewnym momencie, może kwiecień, może maj, będą pierwsze obniżki stóp procentowych. No chyba że wymyślą jakieś tutaj dziwne wydarzenie na świecie, aby nagle spuścić rynki i obniżyć stopy procentowe do zera. Warto także jeszcze wspomnieć, że złoto nam atakowało 2000 dolarów. Tutaj mieliśmy dokładnie 2009 i tutaj odreagowuje z powrotem. Złoto nie pierwszy raz atakuje 2000 dolarów, to już mamy praktycznie ponad trzeci. Ostatnim razem doszło prawie do 2100. Jednak uważam, że jeżeli ta polityka monetarna zostanie poluzowana po raz kolejny, I także sam jakieś może pojawią się bony, byle wcisnąć więcej gotówy przed wyborami, możliwe, to złoto uwolni się w końcu z tego mocnego oporu, który tutaj cały czas nie może przebić, ale jednak atakuje. To też pokazuje nam spoko. Także się konsoliduje nam srebro, więc w takim lekkim trendzie spadkowym mogło też by tutaj coś pokazać, gdyby te luzowanie ilościowe się rozpoczęło. No dobra, na chwilę obecną jesteśmy w takim bardziej stagnacji pod tym względem, będą zatrzymywane stopy procentowe. Zobaczmy, co się działo w ostatnim tygodniu, bo mieliśmy kilka ważnych wydarzeń. Wskaźniki CPI w Polsce 6,5, prognoza 6,6, więc tutaj lepiej niż prognoza. Miesięcznie 0,2, prognoza 0,3. Więc teoretycznie nam spada CPI, tylko mieliśmy też tanie paliwo. Teraz troszeczkę to odreagowuje. Możemy tutaj sobie zerknąć chociażby na wiadomość, że już pękła bariera 6,5. Czy następna będzie 7? No to zobaczymy. Z takich ciekawszych jeszcze CPI, PKB Niemiec minus 0,1%, CPI w strefie euro 2,9%, prognoza 3,1, a poprzednio 4,3, więc teoretycznie wszędzie te CPI nam spada. To nam może tylko dawać informację, że banki najprawdopodobniej będą obniżać stopy procentowe coraz mocniej. No i dobra, co tu jeszcze widzimy? No oczywiście konferencja FOMC była tutaj, stopy utrzymane na 5,5%. Ciekawy jestem, kiedy pojawią się pierwsze obniżki. W piątek będziemy mieli jeszcze tylko stopy bezrobocia, wskaźniki PMI, ISM, zmiana zatrudnienia w pozarolniczym sektorze i przeciętne wynagrodzenie godzinowe w Stanach Zjednoczonych. To wszystko, a my sobie przechodzimy już do wiadomości. Wiadomości, no to już przed chwileczką powiedziałem, zaczniemy sobie od złota, że czy to jest kolejny początek hossy, kolejny, bo mówię, że co chwilę tak naprawdę słyszymy, że początek hossy, początek hossy. Tak naprawdę po jakimś czasie dopiero możemy określić, kiedy jest hossa, tak samo jak się zaczyna bessa, to nie jesteśmy w stanie w danym momencie powiedzieć, że ta bessa się rozpoczęła. Dobra, przejdźmy sobie do następnej wiadomości. <laughs> Chcesz kupić kurtkę na Atari, musisz posiadać ich token NFT. Więc tutaj wprowadzają możliwość zakupu kurtek po spaleniu tokena NFT. Stablecoin od PayPala, tutaj już mamy brytyjską licencję, wychodzi w życie. Z kolei SEC ma jeszcze cały czas wątpliwości. Czy ten token już będzie gdzieś tutaj listowany? A sprawdźmy sobie.
PayPal USD. Mamy już jakieś rynki? Halo, halo, proszę mi wyszukać. No, niezbyt tutaj trzyma tego jednego dolara. <laughs> Dostępne zasoby 44 miliony dopiero, a markety, giełdy? No już się nam pojawia. 51% jest wolumenu na Bitmart, na Coinbase mamy 20% i na Krakenie mamy 1% na tych uregulowanych, Crypto.com 17%, więc widzimy, PayPal token będzie tutaj działał. Ciekawe, czy Musk nie będzie próbował go wykorzystać właśnie na platformie X. Tam bardzo ciekawe rzeczy mogą się stać. Przechodzimy do MicroStrategy, którzy dokłada kolejne bitcoiny. Zakupili 155 bitcoinów, więc tutaj jest to maxi na pewno 158 400 bitcoinów. Warto zwrócić uwagę na to. Warto sobie zwrócić uwagę na to, że jednym z głównych inwestorów w MicroStrategy jest BlackRock. Już pokazywałem to chyba kiedyś. Tutaj sobie zerknijmy. Zobaczcie, 6,24% udziałów, więc sporo. Potem mamy Vanguard Group 7%, Morgan Stanley, więc ciekawe tak naprawdę Invesco. Co prawda to tylko 1%, no ale jak sobie na to zerkniemy, to nic dziwnego, że Saylor nagle zawsze wyciągnie jakieś tam obligacje z kieszeni, zrobi coś tu, <laughs> doprodukuje, żeby te bitcoiny dokupić, bo możliwe, że jest właśnie spółką skupującą, pomagającą firmom, tym, które wprowadzą ETF-y, żeby tą płynność utrzymali. I to nie jest tak, że tam ludzie mówią, że przecież ich nie będzie obchodzić cena. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony, jeżeli sobie na przykład zbierasz wcześniej tych jednostek, to nie będziesz do rozpoczęcia ETF-u musisz mieć jakieś już bitcoiny, które będziesz oferował, tak? Czyli na przykład wystartujesz z powiedzmy 1000 jednostek, którym klienci będą mogli kupować. Dopiero kiedy wysprzedadzą, to będą dokupować kolejne z rynku, ale nie może ETF wystartować z zerowym saldem, więc uważam, że tutaj to nie jest czas, kiedy ETF, oni będą zbierać sobie bitcoiny. Ja myślę, że oni sobie spokojnie zbierali właśnie przez takie spółki, mają pełno takich spółek, bo wiadomo, MicroStrategy to jest taka czołowa i którą najłatwiej tutaj rozpoznać, ale taka bardzo mocna wypowiedzi Saylora to są, wiecie, bardziej to wygląda właśnie, jakby był on jakby kukiełką ich może, co ja tu bardziej widzę w takim tutaj spojrzeniu. W każdym razie nie mówię, że nie jest sam w sobie maxi, nie? No ale wiecie, jeżeli ktoś z tyłu mówi, ej, kupuj tu bitcoin, my damy tobie linie pożyczkowe i mamy w zarządzaniu sporo aktywów, więc możemy ci pomóc na każdej linii, no to nie dziwię się, że on tak bardzo mocno zbiera tego bitcoina. W każdym razie ja też zbieram bardzo mocno, <laughs> ale nie stoi za mną żaden BlackRock. Dobra, przechodzimy sobie do Cyberpunka, Satoshi i narodzin bitcoina, bo moi drodzy, mieliśmy rocznicę 31 października, czyli czyli dokładnie w Halloween. 15 lat temu została opublikowana Biała Księga. Pewnie wszyscy o tym słyszeli już. Także Halloween to <clears throat> jest to okres zakończenia jakiegoś kalendarza, nie wiem, pogańskiego, nie wiem, nie chcę tutaj wprowadzić w błąd. W każdym razie ta data nie została wybrana, uważam, bez takiego przemyślenia. W każdym razie uważam, że Satoshi wybrał taką datę, żeby pokazać właśnie, że początek Bitcoina to jest jakieś zakończenie cyklu, czyli powiedzmy może zakończenie cyklu fiatowskiego systemu niewolniczego. Może tak to będzie. No dobra, przechodzimy sobie dalej. Bitcoin pojawił się w ekosystemie Cosmos, tak informacyjnie, więc będzie zwrapowany NBTC na Kosmosie. Przechodząc dalej, pojawia się kolejny ticker na liście. Ostatnio było bardzo głośno na temat tickeru od BlackRock. Teraz macie BTCO, czyli tutaj Galaxy Invesco jest, wydaje się, gdzie to mamy wniosek od Galaxy Invesco jest formalnością dla jasności. Invesco i Galaxy wspólnie złożyli jeden wniosek. Aha, oni mają jeden wniosek i tutaj najprawdopodobniej, znaczy oni już są też na tej liście, więc coraz więcej się pojawia tych instrumentów, co by też mogło pokazywać, że ETF jest prawie pewny. Tak czy siak cena jeszcze za gwałtownie nie reaguje, uważam, że jeszcze troszeczkę może podciągnąć po tej informacji, ale samo wydanie ETF-u może się okazać, że to będzie akurat zjazd. Tak samo jak sam halving. Jeżeli na przykład nawet by tam nabrał Bitcoin jakiś trendu mocniejszego, to możliwe właśnie, że sam halving, sama informacja o wydaniu ETF-u mogą zrobić zawrotkę. Bo zazwyczaj było tak, że już kiedy wychodził news, no to w cenie było wszystko i jak już tylko wszyscy myśleli, że tylko off the moon, to rynek mówił nie, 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 nie i boom. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno ciekawy czas. Ja się nie mogę doczekać, jak cena zareaguje Bitcoina w najbliższym roku po tym, jak ten ETF wejdzie w życie i kiedy Stany Zjednoczone, które posiadają 46% aktywów światowych gdzieś około, będą tutaj mogły te firmy wszystkie sobie kupować. No i dobra, lecimy sobie już do analizy. Bitcoin przetransferował w ostatnich 24 godzinach 4,2 miliarda dolarów, czyli widzimy tutaj rośnie nam ten transfer, czyli tak jakby rynek cały się budził do życia. 412 exahaszy hashrate sieci. Na Etherze, a nie, nie na Etherze, tylko na Mempoolu widzimy 13 satoshi za byte, najwyższa opłata w tym bloku pierwszym i mamy to jest 64 centy tylko, a w ciągu dnia mieliśmy około 20, 20, więc dalej jest tanio.
Także się wypaliło nam 770 Etherów, a opłaty na Ethereum to jest 23 gwei. Co do Ethereum nagrałem krótki film, bo uważam, że o Ethereum jest bardzo cicho. Mamy tutaj o ETF-ach bitcoinowych, o tym wszystkim Bitcoin zasysa, a sam Ether robi się bardzo niedowartościowany do Bitcoina. Myślę, że wiele osób to zauważyło. Gdzie jest ten bit Ether? Nie do dolara. Chwileczkę, bo jak zwykle nie widzę. O, Ether do Bitcoina, no to zobaczcie, od merge'a praktycznie, kiedy tam się wybił, wraca do już tutaj wyłapał dno i to też wygląda, jakby to było wyłapanie dna. Widzicie, tutaj gdzieś tam łapie, więc ja osobiście nagrałem krótki film, co o tym myślę. Myślę, że jest za cicho na temat Ethereum, a mamy i też ETF-y na Ethereum, mamy też aktualizacje, które w końcu mają zrobić, że ten Ether będzie tani, mamy spalanie, mamy kontrakt, który więzi coraz więcej Etherów, więc tutaj myślę, że może być chwilowe niedowartościowanie. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, to jest tylko moje gadanie, a wy pomyślcie sami nad tym, co powiedziałem. Dobra, lecimy sobie dalej do przepływów i 148 milionów dolarów wpływa nam w stabilnych walutach, także wpływa nam 22,5 tysiąca bitcoinów, no i wypływa nam 20 tysięcy etherów, więc możliwe, że już ktoś to zauważył i zaczyna też zbierać te ethery. Tylko pamiętajcie, za co wymieniacie te ethery. Czy za bitcoiny wymieniacie, czy za złotówki i czy za inne fiaty, gdzie pojawi się także ryzyko walutowe. Rozumiecie, tak jak miesiąc temu byś kupił bitcoina, kiedy złotówka była po 4,50, to tak naprawdę teraz mimo wzrostu, no oczywiście wzrost bitcoina był większy niż spadek złotówki, ale tak czy siak tutaj przez to masz mniej tych złotówek, jakbyś zamieniał bitcoina, nie? No, dobra. Na wykresie ile bitcoinów mamy na giełdach, cały czas się tutaj utrzymuje około 1 milion 82 tysiące. Oczywiście w zależności gdzie patrzymy, tutaj akurat CoinGlass. Także nam wolumeny na futuresach się robią coraz większe. Zobaczcie, tutaj mieliśmy świeczki po 150-160 miliardów dolarów. Ostatnia świeczka to jest 102 miliardy dolarów. 200-tygodniowa średnia krocząca jest teraz dla nas wsparciem, jest na poziomie 28 300. Czy kiedykolwiek spadniemy poniżej tą kwotę? Nie wiem. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Rynek często w takich okresach potrafił wracać jeszcze, bo nie jesteśmy w jakimś silnym trendzie, jesteśmy w takim lekkim małym pierdnięciu, <laughs> można by powiedzieć, gdzie tak naprawdę osoby, które są krótko, dopiero poczuły jakieś emocje i tutaj warto mieć ostrożność co do tych emocji, aby nie popełniać głupich błędów. Też mamy sporo likwidacji, bo 73 miliony dolarów zostało zlikwidowanych, 45,7 miliona w Longach i 27,8 miliona w shortach. Najwięcej likwidacji mamy na Binance Futures. Binance Futures się kojarzy z retailem. Coinbase bardziej się kojarzy z smart money, ale tak naprawdę no tam są takie wykresy, chociażby na MaxData od Juliana, gdzie jeżeli Coinbase kupowało, to zazwyczaj były lepsze ceny, ale w każdym razie, czy tak naprawdę do Coinbase jest jakiś problem, żeby się dostać? Może każdy sobie założyć konto i tam tradować, więc tak średnio mam tutaj jakieś takie psychologiczne udowodnienie, no ale faktycznie to jest na pewno to bardziej regulowane i więcej firm, którzy potrzebuje transparentności, by z tego Coinbase wolało korzystać niż teraz Binance, który jest atakowany ze wszystkich stron. Jestem bardzo ciekawy w ogóle, co się z tym Binance stanie, no bo odłączyli im karty, odłączyli tutaj sporo innych usług, jest bombardowane ze wszystkich stron, także Binance ma swoje rezerwy. Myślę, że przetrwa, ale może na tej hossie być to już całkowicie inny Binance niż widzieliśmy go ostatnio, czyli wtedy był liderem, można by było powiedzieć, a teraz może to będzie trzecia, czwarta giełda, a inne giełdy się powyżerają. Nie wiem, tak myślę. Chyba że Binance nadrobi wszystko, bo oczywiście CZ nieraz udowadniał, że potrafi <clears throat> się pójść razem z regulacjami, dogadać się z różnymi podmiotami i tutaj wprowadzić wszystko, co oczekuje od nich regulator. Ale czy tym razem tak będzie? Zobaczymy. 72 wynosi chciwość na rynku i rośnie nam cały czas. Nic nadzwyczajnego, bo cena rośnie, więc i chciwość będzie nam rosła. Na token Unlock cały czas zwracam uwagę na HFT, gdzie mamy 74% odblokowania. SUI 3,58%. Ja na SUI jeszcze czaję się też na zajęcie pozycji. Oczywiście jakiejś drobnej, bo tak jak wiecie oczywiście ode mnie, ja osobiście bardziej 80%, no dobra, 70% Bitcoin, 20% Ether, a dycha to jest dla mnie taka do przeznaczenia na hazard i ją sobie rozdzielam przez jakieś tam krypto, które uważam, że chciałbym mieć. I to nie są jakieś wielkie środki. W każdym razie także widzimy 27,9 miliona Etherów uwięzionych w kontrakcie, 23,3% total supply, więc prawie 1/4 wszystkich Etherów jest uwięziona w kontrakcie. Dodatkowo wypala się Ether, dodatkowo jest na temat jego cicho i dodatkowo teraz wszyscy patrzą na Bitcoina, który może zaciągnąć sporo gotówy, oczywiście, ale co potem się stanie z tą gotówą? Jak ludzie się wzbogacą, najprawdopodobniej, jeżeli nie będzie mega paniki na świecie oczywiście, przepłynie to do Ethereum w pierwszej kolejności, a w innej do różnych innych altcoinów. Zazwyczaj tak było. Czy teraz będzie?
Nie wiadomo, ale zazwyczaj statystyka daje nam jakieś spojrzenie na przyszłość. Możemy wyciągać wnioski, co tutaj się będzie działo. Poziomem Bitcoin 35 tysięcy na chwilę obecną i 9 tysięcy bitcoinów na sprzedaż przy 36, przepraszam, tysiącach dolarów. Później już coraz mniejsze te poziomy 2300 przy 27 i 1200 przy 28 na sprzedaż, a na zakup przy 34 tysiącach dolarów 9200, później przy 33 4100. Jak sobie spojrzymy na wykres, to teoretycznie chęci zakupowe tutaj nam przerastają chęci sprzedażowe. Co to ja zrobiłem? Nie, proszę mi to cofnąć. Proszę mi to cofnąć. Muszę odświeżyć, bo nie wiem, jak to cofnąć. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Napisz komentarz, zostaw łapkę w górę. Najprawdopodobniej słyszymy się w poniedziałek. Nagrałem właśnie ten krótki film na temat Ethereum. Może mi się uda go wrzucić w weekend. No i co? Mam nadzieję, że wszyscy podocieraliście szczęśliwie z grobów, podwiedzaliście się, no i można z powrotem działać na rynku krypto, a rok 2024, końcówka tego roku, myślę, że będą bardzo ciekawe. To nie znaczy, że czegoś tam nie odpierdzielą na tym świecie i nie spuszczą rynków, ale tak czy siak, jeżeli wiecie, w co inwestujecie, to taki strach jesteście w stanie przemknąć, a tak naprawdę taki krótki dump jakiś jakby nastąpił. Oczywiście nie mówię, że tak będzie, mówię, że tak może być. No to dla wszystkich diamentowych rąk by oznaczało tylko kolejną możliwość dokupienia po taniej cenie. Dobra, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, hej!
Sponsorem odcinka była giełda MEXC, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd. Serdecznie Cię zapraszam.